Witajcie, widzowie YouTube'a. <laughs> Opowiem wam w tym filmiku o wiklinie. To jest wiklina ze starego kosza. Kosz do prania taki, czy tam do ziemniaków, tam zależy, jak to ten. I te witki wiklinowe były wcześniej <clears throat> elastyczne, jak się pletło ten koszyk. No, po jakichś latach po prostu zrobiło się wszystko takie, po wyschnięciu zrobiło się sztywne i nieelastyczne. Ale hałasuje. O. Ja chyba zajmę się wikliniarstwem, choć to jest zawód stary jak świat. Pletą babcie plotki i przy okazji pletą koszyki. Taką wiklinę trzeba namoczyć, jak jest świeża, w ciepłej wodzie. <coughs> Sorry. I potem specjalną techniką wyplatania, tak? Wyplatania. Zobaczcie, robić kosze, ale tego, patrzcie, to się łamie. O, widzicie? To już jest bezużyteczna wiklina, niestety. Chyba, może po namoczeniu by po prostu była dobra, ale na razie jest niedobra. Ja nie będę z tego nic robił, pójdę sobie nazbierać nowej wikliny, zaparzę, będę pletł koszyczki na święconkę i do innych, do prania i innych artykułów takiego, wiecie, do przechowywania. O, na targ można wziąć koszyk wiklinowy po jajka. Można chodzić na targ. <coughs> O, często na targu właśnie można spotkać koszyki wiklinowe do kupienia. Ręcznie wyplatane z własnej roboty. Biznes niezły. Wiklina jest fajna i przyjazna. Tania, o, tania. Chociaż ręcznie plecione koszyki nie są aż takie tanie. Wiadomo, to jest zdrowsze od plastiku, ale plastik jest tańszy niestety. Niestety, niestety. Jeden pies. <laughs> Jakieś strzały słychać, nie wiem, czy jakaś wojna się szykuje, czy coś. <coughs> Sorry. No niestety choroba nie... O, słychać strzały gdzieś chyba ubijają kogoś. Dobrze, ja będę kończył ten filmik. Pójdę zobaczyć, skąd te strzały dochodzą. I ja zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału zatytułowanego Życie jest piękne oraz na inne moje filmiki. Niektóre pół żartem, pół serio, niektóre serio, niektóre w ogóle nie na serio. Każdy znajdzie coś dla siebie. Zapraszam. Ostatnie zbliżenie na wiklinę. O, zobaczcie sobie. Cześć. Czołem.